KlopBabcia, jak leci? To jest mój ulubiony koliberek. Gdybym miała dłuższe włosy, to mogłabym go tutaj tak zaczepić, bo on ma zaczepkę. Ale niestety trzeba poczekać troszeczkę. Słuchajcie, no to lecimy. Lecimy. Jeżeli ktoś z Was interesuje się światem dookolnym, ogląda telewizję, słucha radia, to wie, że teraz najbardziej trendy, najbardziej hot i najbardziej na topie jest wymazywanie. Tak. Wymazują górników, wymazali kopalnie, wymazują przedszkola oraz domy spokojnej starości. Redemptorystów zakon został wymazany. Teraz czekają do wymazywania inne podmioty, sądy, samosądy, nie, przepraszam, samorządy, hale produkcyjne, targowe i ślubne. Tak, to jest właśnie teraz trendy. Chcąc być trendy, wymażę się i ja. Także więc tak, poradnik pstryk, jak się wymazać. Otóż, żeby się wymazać, trzeba mieć czym się wymazać. No to ja mam. W każdym zresztą gospodarstwie domowym jest się czym wymazać, tylko trzeba poszukać. Trzeba posłuchać tkanki mózgowej i ona Wam powie, czym się wymazać. Ja tutaj mam produkty oczywiście z łazienki, którym się wymazuję i zaraz się wymażę nimi, żeby Wam to pokazać. Tak. Tutaj jest takie mydło podobno z tej Syberii. Będę się wymazywać ciemnymi produktami, bo lepiej je widać na twarzy. Tak, mydło z Syberii, proszę bardzo, tak się wymazałam. Przepraszam za te przerwy, no ale muszę ręce umyć, prawda? Oprócz tego zalecenie jest, żeby myć ręce, prawda? To jest mydło z Syberii. Teraz tutaj mam peeling, detoksykujący peeling. No dobra. No i ten to dopiero mnie wymaże. <laughs> Patrzcie, jak się wymazałam. Jak ja się wymazałam. Tym peelingiem.
Jak byłam mała, to podobno wymazałam się kupką. No tego nie polecam. Chociaż kto wie, jak to lubi, to niech się wymaże kupką. Proszę bardzo, kupka zrobiona, można się wymazać. I teraz tak, jeszcze tutaj mam taką pastę czarną do zębów, która podobno wybiela zęby. Ja tego nie zauważyłam. Kupiłam ją sobie i dobra, to tutaj sobie pastą się wybielającą czarną to sobie wybielę. No więc tą pastą wybielałam zęby. Niczego sobie nie wybieliłam, nie wierzcie robaczki reklamie. No więc tak. A propos pasty, jak jeździłam jako mała dziewczynka na kolonię, to zawsze była tak zwana zielona noc. I jak była zielona noc, to wszystkie dzieci wymazywały się pastą do zębów. O, a nie była ona czarna, tylko biała. Także można się pastą wymazać, można się wymazać białym serem, no nie wiem, wszystkim, tylko nie polecam tłustych produktów, ponieważ ciężko jest potem je umyć, te tłuste produkty. Czyli polecam Wam. Życzę Wam tu twórczego oraz skutecznego wymazywania się. No bo teraz jest taka narracja, że musimy się wymazywać. Także wymazujmy się, robaczki, wymazujmy się, robaczki. Frrrr.